Dzień dobry. Chciałem nakręcić krótki film, bo trochę czasu znalazłem. Dla gołąbków niedawno z pracy wróciłem. Telefon nowy, nie wiem jak wyjdzie film, bo tamten telefon przejechałem dwa razy wózkiem widłowym. Rozlał się wyświetlacz, musiałem wziąć drugi. Gołąbki puszczone w pary. Wszystkie gołąbki zniosły jajeczka, te co mają mieć młode. No, w tym tygodniu zaczną się lęgnąć już gołąbki pod koniec tego tygodnia. Gołąbki zdrowe. Wcześniej trochę puszczam w pary, bo później będę miał trochę pracy na działce. I wcześniej rozdzielę, zrobię jeszcze kurację na rzęsiska po odsadzeniu. 4 treningi, no i loty, tak. Gołąbków na razie nie puszczam, ale jastrząb lata, sąsiadowi trochę już gołębi złapał, więc nie wypuszczam. Ale trochę mam nie swoich też gołąbków, znaczy moje gołąbki to zostałem, tak, ale gołąbki niewypuszczane i pewnie by uciekły, a samczyków miałem mało, musiałem dołożyć właśnie tych od kolegi, trochę samczyków i dlatego nie będę wypuszczał gołąbków, bo pewnie by poszły. Musiałbym przekładać, trochę byłoby roboty. Nie mam na to czasu. Miałem mały problem z jedną samiczką. No nie mogła znieść jajka. Byłem zajęty swoimi sprawami i nie zauważyłem tego. Roczna samiczka, pierwsze jej jajko, no i zdechła, tak. I to samiczka po tej mojej parze topowej, tak. No trochę mi jej szkoda i moja wina, mój błąd. Ale trudno się mówi. No, czekamy na młode gołąbki. No, myślę mieć tak z 50 parę młodych gołębi, nie? Więcej nie, bo mam mały gołębnik i zresztą nie chcę więcej, bo <clears throat> jak wszyscy wiedzą, nie jestem bogaty. I kurde. A ten sport teraz kosztuje bardzo dużo pieniążków, czasu i pieniędzy, tak? Worek karmy to jest jakieś 80 zł, tak? 80 parę, różnie tam około 100 zł, tak? No, przejdziemy do drugiego przedziału, tam zostało parę samiczek. Udało mi się sparzyć prawie wszystkie swoje samiczki. Tylko jedna została. Dobra, idziemy do następnego pomieszczenia. Tutaj nie ma co im przeszkadzać. Zostało niedawno jedzenia.
Daję pszenicę i mieszam z rozpłodową karmą, rozpłodowo-lotową MDM-u. Idę po taniości. <laughs> No, pszenica od kolegi kupiłem. Trochę taniej. Bardzo dobra pszenica. No. Idziemy dalej, nie? O, tu zostały samiczki. Jedna tamta, co ma problem z tym skrzydłem, to zostawiłem ją, nie chcę ją likwidować, bo to była moja wina, że tak ma to skrzydełko. No i tu jedna samiczka została moja. Moja jedna samiczka. Ta z lipesikiem. Zabrakło dla niej samczyka. No i dwie tam od takiego kolegi, co rezygnował z gołąbków. Cztery samiczki tu są, tak. Też bym wypuścił te, ale te dwie są nie moje. Znaczy się moje są, tylko że mówię, dostałem od kolegi, tak bym wypuścił, to by poleciały pewnie do niego. Jedną jeszcze wykorzystam tam. Dam drugiemu samczykowi takiemu z rozpłodu. Będzie miał z dwoma samiczkami, zobaczymy. Ta lepsza samiczka zostanie na przyszły rok, a tamtą dam komuś może. Zobaczymy. Dobra. Przechodzimy do następnego części filmu. A tu nowy, nowy gołębniczek rozpłodowy. Jeszcze nie pomalowany. Nie wiem. Niektórzy mówią, żebym od razu pomalował, ale drzewo nie jest suche, jest trochę wilgotno. Więc może tam inni koledzy mówili, żebym poczekał. Jak się zrobi cieplej, wyschnie trochę gołębniczek, tak żeby było, nie wiem, z tydzień upałów i żebym wtedy pomalował. No ale zobaczymy, jak zrobię, nie? Na razie jest jak jest. Nieduży gołębniczek, 2,5 na 2. Dwie wolierki tutaj. Tu będzie wolierka, jak już rozdzielę dla samczyków, nie? Tu dla samczyków, tutaj. Tu dla samiczek rozdzielona. Tak. Miły gołębniczek. Teraz pójdziemy do środka. Nie mam tu jeszcze światła. Jest gołębniczek rozpłodowy.
Cel jest 12. Tu na dole nie ma nic, żadnej celi. Tak chciałem. To trochę ten gołębnik jest robiony pod moją myśl, tak? Tu wentylacja zrobiona z boku, tam wyżej też. Nie czuję się w ogóle gołębi, nie? Jakby było się na dworzu. Tu jest wejście, wyjście na wolierkę zrobione. Nie, można tutaj zamknąć. Tu w razie czego, jak mi się coś strzeli mnie w głowę, to będzie wyjście i może młode z tego będą kiedyś leciały, tak? No zobaczymy. Tak, tutaj jest, tu będzie dla samiczek. Dla samiczek. Tak samo wyjście tam na wolierkę. Wentylacja. Tu zrobiłem samą siatkę, żeby palnikiem, żeby tak to zostaje kurz, później ciężko tam coś zebrać. No, ładny gołębniczek. No. Tu jest ten samczyk, co kupiłem na Super Gołębiu. Z tego wspólnego gołębnika z Nowej Soli. Dostał samiczkę tam nie moją. Znaczy się moja, ale nie moja. Tam dostałem. Tutaj jest następna ze wspólnego gołębnika para. No. Taki samczyk. Tu jest ten mój już taki kurde starszy samczyk. Też ze wspólnego gołębnika. Dostał samiczkę, taką szpaczkę, też tak od takiego kolegi, co kończył lotować. No, już dwa jajeczka są. Lubię szpaczki, dlatego ją kupiłem od kolegi. No, pociągnę dwa młode. Chyba że nie będzie szpaczka, to cztery, nie? Dam jeszcze raz, nie? A jak będą szpaczki, będzie przynajmniej jeden, to dam inną samiczkę mu później, żeby z drugą miał. No bo słabo mi po tej parze, po tym samczyku i takiej drugiej samiczce, co dałem tam z takim innym ciemnym samcem wlotowym, ona jest w gołębniku. I zobaczymy, czy coś będzie lepiej latać z innymi samiczkami, tak? Tam jest moja para topowa, nie? To jest ta samiczka pucharowa. Najlepsza roczna w sekcji. Lotniczka po tej parze. No to ona jest razem cały czas. Po niej gołąbki w miarę latają, tak? Cztery pary na razie rozpłodowe. No, zobaczymy, jak będzie dalej. Dobra, wyjdziemy jeszcze na dwór.
Jeszcze trochę gołębniczka pokażę. O, z tej strony są tak, jest jednospadowy dach. Tył można zobaczyć, tu wentylacja. No, jest moja myśl. Według mojej myśli jest wykonany gołębnik. Może nie do końca, ale w większości tak. Nie, woliera, wszystko. No ładny gołębniczek, jestem zadowolony, mega. Nie będę musiał wchodzić tam na strych do tego domku. Dobra, będę kończył, nie będę przeciągnął tego filmu. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Dobry lot. Oby jak najwięcej ludzi do tego sportu się garnęło. Chociaż kurde, tak właśnie ostatnio z kolegą gadałem, że ten sport zabiera nam całe wakacje, tak? Nie da się nic zrobić, no. Najlepiej byłoby latać w dwoje albo nawet w troje, tak? Żeby każdy mógł sobie na wczasy pojechać. A tak jest ciężko, bo nie dość, że jest drogo, to jeszcze no, kupę czasu się poświęca. Dzięki wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć Wam.